Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali: do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie.
Zacheusz chciał zobaczyć Jezusa, a potem wspiął się na sykomorę i, i po prostu go zobaczył. Te proste słowa są istotą przesłania dzisiejszej Ewangelii, bo tak naprawdę najpierw człowiek wierzący powinien zobaczyć Jezusa, powinien zapragnąć spotkania z Jezusem. Nie zbioru przepisów, nie obyczaje, nie tradycje, nie zdjęcia i obrazy, nie, nie historyczne opisy i legendy. Ewangelia mówi nam dzisiaj wprost: Najważniejsze jest osobiste spotkanie z Jezusem we wierze wyznawanej. Yy, najważniejsze jest osobiste spotkanie z Jezusem. Można słuchać opowieści innych, pięknych opowieści o tym, jak spotkali Mesjasza, kiedy go spotkali, o tym, jak zmieniło się w tym momencie ich życie. Są historie, które zachwycają, są historie, które powodują wielkie wzruszenie, ale czy zmieniają nasze życie? Czy zmieniają nasze życie? Czasem tak, czasem nie. Wszystko zależy tak naprawdę od naszej wrażliwości. Jedno jest dobre. Taka usłyszana historia sprawia najczęściej, że wzrasta w nas pragnienie spotkania z Bogiem, ale wtedy trzeba zacząć działać, bo to pragnienie może za moment zgasnąć, może rozpłynąć się w takiej mgle codziennych zajęć. Dopiero spotkanie z Jezusem rozpoczyna prawdziwe życie duchowe i tak stało się w przypadku Zacheusza. I co z tego, że zmarnował kilkadziesiąt lat swojego życia? W końcu odnalazł Chrystusa i to jest najważniejsze. Niektórzy chrześcijanie nie potrafią odnaleźć prawdy o Jezusie przez całe swoje życie. Tworzą świat półprawd, wierzą w rzeczy, które nie mają nic wspólnego z Ewangelią i ciągle uważają się za wierzących. Czego brakuje w ich życiu? Osobistego spotkania z Jezusem, ale do tego potrzebny jest wysiłek. Myślicie, że Zacheuszowi było łatwo wspiąć się na sykomorę? Nie sądzę, aby chodzenie po drzewach było jego hobby. Musiał zdobyć się na niebagatelny wysiłek fizyczny. Ale co ważniejsze, musiał zdobyć się na pokonanie takiego zwyczajnego ludzkiego zawstydzenia, bo przecież nie wypada dorosłemu, znaczącemu w miejscowej społeczności człowiekowi wspinać się po drzewach. Mało tego, musiał też zdobyć się na pokonanie lęku, takiego przemożnego lęku, no bo co ludzie stojący wokół, wokół mnie pomyślą, co powiedzą potem o mnie, że chodzę po drzewach, wspinam się na drzewa. To jest ten wysiłek, na który każdy z nas powinien się zdobyć. Coś więcej, zrobić coś więcej z miłości do Jezusa, wbrew plotkom, wbrew obmowom, nawet za cenę krytyki, bo krytyka się zdarza. Oczywiście ludzie, ludzie potrafią być okrutni w swoich opiniach. Czasami słyszymy, w głowie ci się pomieszało, po co chodzisz do kościoła tyle razy, co chcesz być święty.
Właściwie to smucę się za każdym razem, gdy słyszę to takie złośliwe ludzkie gadanie. Tym bardziej, że obgadujący są członkami tego samego Kościoła. Oczywiście zdaję sobie sprawę z powodów takiego zachowania. Najczęściej powody są dwa. Pierwszy to zazdrość. To jest pierwszy powód takiego gadania, bo ktoś ma w sercu więcej wiary i chce być lepszym człowiekiem, a ja tego nie potrafię. A drugi, to, drugi powód to rosnące wyrzuty sumienia, bo widzę w blasku wiary człowieka, który coraz więcej mówi o Bogu i dba o jakość swojej wiary. Widzę moją własną niedoskonałość i moje własne lenistwo duchowe. I dlatego krytykuję te, tego człowieka, bo on obnaża moją słabość swoją jakością duchową. Ale tak naprawdę szkoda energii na zajmowanie się wiarą czy niewiarą innych. Lepiej przeznaczyć ją na wspinaczkę duchową. To jest nasze zadanie na dzisiaj. Rozpocząć wspinaczkę duchową, wejść na ewangeliczną sykomorę, zobaczyć Jezusa i zaprosić Go do swojego domu. Jako najważniejszego gościa, jako tego, który potrafi zmienić jakościowo moje życie. Czy to jest trudne zadanie? Oczywiście, że tak. Wejście na sykomorę kosztowało Zacheusza wiele zmian w życiu, począwszy od podzielenia się majątkiem z potrzebującymi, naprawienia wyrządzonych krzywd, do zmiany w codziennym postępowaniu wobec ludzi oraz zapewne wiązało się to z powrotem do modlitwy i regularnego praktykowania swojej wiary. Ale czy nie jest to zmiana właściwa? Czy nie jest to zmiana, za którą tak naprawdę powinniśmy tęsknić? Ciekawostką dzisiejszej Ewangelii jest samo drzewo, na które wspiął się Zacheusz. Moi drodzy, sykomora to rodzaj dzikiej figi, która ma owoce o gorszym smaku niż zwykły figowiec. Aby owoce nadawały się do spożycia, na kilka dni przed zerwaniem należało je naciąć na szczycie specjalnym nożem. Jeśli nie były nacięte, pojawiało się robactwo i już tylko ptaki mogły się nimi zająć. Nacięty owoc wydzielał etylen, który przyspieszał dojrzewanie nawet sąsiednich owoców. Ciekawe, prawda? Potrzebne jest nacięcie, aby owoc nadawał się do jedzenia.
Takim nacięciem jest Słowo Boże. Czasem rani prawdą o nas samych, czasem ta prawda wręcz boli, ale zawsze daje dobre owoce. Dzięki Słowu Bożemu dojrzewam, aby tę prawdę przyjąć. Dzięki Słowu Bożemu dojrzewam, aby tę prawdę wyznać. Chociażby, chociażby wyznać ją, chociażby wyznać ją w konfesjonale. Zadaję sobie jeszcze, pyta, jeszcze jedno pytanie, gdy, gdy, gdy słucham tej Ewangelii, tej dzisiejszej Ewangelii. W którym momencie dotarło do Zacheusza, że jego życie jest pełne grzeszności i że wymaga ono nawrócenia? Sądzę, że w momencie wspinania się na drzewo chciał jedynie zobaczyć, może poznać kogoś znacznego, cenionego przez ludzi nauczyciela. Prowadziła go ciekawość, być może była w nim też duża doza sceptycyzmu. Opowieści rodaków dały mu temat do rozważań, może pojawiły się już jakieś wyrzuty sumienia, ale jeszcze zapewne nie był gotów na zmiany. Czy przełomem było spojrzenie w oczy Jezusa? Czy Jezusowa chęć spotkania się z Nim w cztery oczy? Bo prawdą jest, że to Jezus przejął inicjatywę. To też musimy powiedzieć. Zobaczył celnika na drzewie i powiedział publicznie o swoim pragnieniu spożycia posiłku w jego domu. I to, co najpiękniejsze, rozpoczęło się na progu domu celnika. Zobaczcie, obecność Jezusa otworzyła go na prawdę o nim samym. Spowodowała wielką skruchę i za moment podjął decyzję, zanim usiedli do kolacji. Wystarczyło te kilka chwil w drodze. Gdy Zacheusz zobaczył Jezusa w swoim domu, przyszło mu na myśl to wszystko, co złego uczynił. Przed jego oczami pojawiły się setki ludzi, których oszukał, brutalnie potraktował, wykorzystał, zranił, skrzywdził. I stąd decyzja o zadośćuczynieniu. Zanim zasiedli do stołu. To taka piękna analogia do sakramentu pokuty i Eucharystii. Mogę przystąpić do Komunii Świętej, gdy jestem w stanie łaski uświęcającej, gdy naprawdę jestem pojednany z Bogiem i z ludźmi. Warto wiedzieć, że miłosierdzie Chrystusa nie jest dywanem, pod który zamiatamy niewyznane i wciąż popełniane grzechy. Żadna skrucha nie jest autentyczna, jeśli nie pociąga za sobą konkretnych, konkretnych decyzji. Kiedy w szczerości serca patrzymy Bogu w oczy, nie możemy nie zobaczyć zła, które ukrywa się za naszymi, za naszymi powiekami.
Dlatego, jak już powiedziałem na wstępie, kluczem jest spotkanie z Jezusem. Kluczem jest nasza modlitwa, osobista modlitwa, najlepiej kontemplacyjna, nasza szczera, szczera modlitwa, adoracja Najświętszego Sakramentu, kontakt z żywym Słowem Bożym, które medytujemy, szczera spowiedź i msza święta. Jezus odnajdzie mnie, odnajdzie mnie, gdy Mu na to pozwolę. Amen.